W Brodnicy obchodzono uroczyście królewskie urodziny w dniu 15 października. W ubiegłym roku urządzono w dniu urodzin Fryderyka Wilhelma III uroczysty obiad dla panów, podczas którego wygłoszono wiele mów i bardzo wiele pito. Obecnie przy urodzinach jego następcy Fryderyka Wilhelma IV urządzono bal, aby żony i córki patriotów pruskich mogły wziąć udział w uroczystości. U dopatki myto, szorowano pomieszczenia, pieczono ciasta i mięsiwa, gotowano. Tutaj bowiem miała się odbyć główna uroczystość, na którą wybierało się najprzedniejsze towarzystwo niemieckie z miasta i okolicy. Czyż można było w ogóle uroczystość obchodzić gdzie indziej? U dopatki była jedyna odpowiednia sala w całym miasteczku, bardzo wprawdzie skromna, lecz wystarczająca na ówczesne stosunki. Prusacy mieli z czasów wojen napoleońskich jeszcze tyle blasku i światła w sercach, że mogli zrezygnować z zewnętrznej okazałości. Z tego też względu nie widziało się wiele owej uroczystości w mieście samem. Tylko kilka chorągwi powiewało na mieście, lecz za to wśród patriotów pruskich widać było niemałe podniecenie. Cerman byłby chętnie kazał wywiesić pruską chorągiew z ogromnej wieży krzyżackiej, lecz ponieważ było to niemożliwe, kazał wywiesić chorągiew z wieży ratuszowej i cieszył się, że tak szumnie powiewała z góry. Był już wieczór. Cerman przechadzał się po lokalach dopatki i okiem znawcy badał, czy wszystko jest w porządku. Podłoga w sali była dobrze wywoskowana, a świec w ściennych lichtarzach i wiszących pająkach dostateczna ilość. Przejrzał ilość zastawy stołowej w przyległym pokoju i nie znalazł nigdzie nic godnego nagany. W pokoju do zabaw ustawiono tyle stołów, ile rozkazał, aby w czasie zabawy, gdy córki będą tańczyły, a matki tańcom się przyglądały, ojcowie mieli dogodną sposobność zagrania partyjki skromnego wista. Zapalono świece. Na chórku muzykanci stroili już instrumenty, a na salę główną i do przyległych pokoi napływać zaczęli zaproszeni goście, gwarząc między sobą wesoło. Nastrój był bardzo ożywiony. Młodzi Fernowie byli już na sali, rozmawiali z Altenem, Cermanem i Zoldinami, czekając na ojca. Amstratowie byli w Gdańsku, gdyż chcieli być w operze na Białej Damie. Występował tam bowiem sławny śpiewak jakiś, artysta.
Jakże długo nie było widać Hansa Adolfa ze swoimi najbliższymi. Altena z niecierpliwości zaczął już ogarniać dziwny niepokój. Nareszcie przyszli oczekiwani. Hans Adolf, okazały jak zawsze, prowadził pod rękę siostrę, a po drugiej stronie szła córka piękna jak biblijna róża Saronu. Podczas powitania umiała Jadwiga tak bardzo zająć teścia, a Fred i inni przyjaciele ustawili się tak umiejętnie, że kochająca się para pod ich osłoną mogła z sobą swobodnie rozmawiać. Kochanie, usta twoje są blade. Nie, to tylko się tobie tak wydaje. Czy aby jesteś zdrowa, czy coś potrzebujesz? Tak, brak mi ciebie. Tak bardzo bym chciała być z tobą każdego dnia. Też tęsknię, lecz musimy być cierpliwi. Daj mi twój karnecik do zapisywania tańców. Czy mogę zanotować poloneza, kontredansa i kotyliona? Czy to tylko nie zwróci uwagi? A niech nawet zwróci. Kochanie ty moje Małgosiu, ja cię muszę mieć. Proszę cię, zrób to dla mnie i nie tańcz z nikim tych wolnych tańców, niechaj i one należą do mnie. Jakże mogła odmówić, skoro patrzył na nią takim proszącym, poczciwym wzrokiem. Dobrze, mój drogi, odpowiedziała, godząc się na wszystko. Już był teraz szczęśliwy i rozradowany. Więc rzekł, nie obawiaj się, moja droga, Jadwiga i Fred pomogą nam, żeby to tak bardzo nie zwracało ogólnej uwagi. Lecz pomagali im i inni, a mianowicie Zoldinowie, Cermanowie. Odgadli oni, co się święci między Altenem i Małgorzatą, a znali dostatecznie Hansa Adolfa i wiedzieli, że nie odda córki temu człowiekowi, który przecież nic nie posiadał. Spodziewali się jednak, że w końcu ulegnie i on, więc gdzie to tylko było możliwe, stawali pomiędzy młodą parą a innymi konkurentami Małgorzaty. Podczas poloneza szła Małgorzata przy boku Altena w cichej, miłosnej zadumie. Zdawało się jej, że płynie po lekkich, różowo-białych obłokach. Co ją teraz obchodzić mogła niezbadana przyszłość? Oddawała się cała nastrojowi chwili, pragnąc jedynie, aby zawsze tak było. Oto ze spojrzeniami Henryka płynął ku niej świat pełen miłości i szczęścia, a rwący potok cichych jego słów miłosnych słodkim czarem docierał do jej uszu i głęboko zapadał w serce. W czasie wielkiej przerwy, zanim miano zasiąść do stołu, zjawił się na sali Cerman z dwoma koszyczkami, w których to koszyczkach znajdowały się zwinięte losy. Panie i panowie wyciągali losy, z których miało się okazać, kto obok kogo miał siedzieć przy stole.
Przy stole. Ku wątpliwej radości Hansa Adolfa przeznaczył ten los Altena za partnera Małgorzaty. Tak, poczciwy kapitan umiał niekiedy urządzać rozmaite sztuczki kuglarskie. Nie dość, że na tem to... Nie dość na tem, bo jakby wynagradzając jeszcze samego siebie za to, co zrobił, usiadł przy stole naprzeciw młodej pary. Cieszyło go też niezmiernie, że prowadzili oni między sobą rozmowę poufną, biorąc niby udział w rozmowie ogólnej. Ile ci młodzi ludzie mieli do opowiedzenia sobie o swej miłości, o swym przyszłym spotkaniu. Wyglądasz tak promieniująco, Małgorzato. Czy spotkało cię jakieś niezwykłe szczęście? Zapytał Cerman. Oczywiście, mój wujku, przecież ty siedzisz naprzeciwko mnie. Nie chwycisz mnie na pochlebstwa, miły mój kotku. Przecież to szczęście mogłabyś mieć częściej, ale posłuchaj. W aktach burmistrzowskich znalazłem wiele nowości o zamku i mieście. Podobałyby ci się z pewnością, tylko że ty nie przychodzisz. Chciałabym, ale urwała nagle, rumiejąc się bardzo. Tak, tak, no wezmę ja ojca na spytki. Amtsratowie wracają w przyszłym tygodniu. On na pewno pochłonięty będzie zupełnie przez białą damę i będzie także śpiewał. Oczywiście nie z takim uczuciem jak inni ludzie. Tu spojrzał znacząco na młodego lekarza. Ową znaną pieśń o pokaż się, pokaż, biała damo. Alten roześmiał się. Tak już nie śpiewam. Zapewne ukazała się już panu biała dama i to wyłącznie panu. Kapitan zerknął przy tym ku Małgorzacie, która jak zwykle była cała w bieli. Podług rozkazu, panie kapitanie, wyłącznie mnie samemu. Czyżby zasyłała pozdrowienie i powiewała welonem? Ha! Jeszcze coś więcej. Mówiła do mnie, śpiewała mi, pochłonęła mnie całego. Jestem beznadziejnie zgubiony, oczarowany jej wdziękiem. O, to źle. Bardzo źle. Wcale nie źle. Przyrzekła, że znów się pokaże. Za lat 7, przypuszczalnie wcześniej, a chociażby to trwało i 2 razy po 7 lat, cóż z tego. Czekać trzeba i mieć nadzieję. Będę czekał. Jak Jakub na Rachelę, a lata oby dniami mi były. Tak bardzo ją kocham. Nie może być. W tym momencie uderzono o szklankę. Wszyscy przycichli. Nadszedł punkt kulminacyjny.
Hans Adolf Fernau, najbardziej poważany człowiek w powiecie, wygłosił piękną przemowę na cześć jego królewskiej mości Fryderyka Wilhelma IV. W chwili, gdy wzniesiono okrzyk „Niech żyje” i gdy słychać było jedynie brzęk trącanego nawzajem szkła, szeptał altem do swej ukochanej: Małgorzato, kochanie ty moje, jedyna ty moja i ubóstwiana biała damo.